Że z nami koniec.
Co ty mu nagadałeś?
Pytał, czy się całowaliśmy. Powiedziałem mu prawdę, że nie. I powiedziałem, że chyba z tobą powinien pogadać.
Dobrze wiem, czego chcesz. Proszę, beze mnie nie masz szans na sponsora, co?
Wow, niesamowite. Ty mnie chyba w ogóle nie znasz. A nie przyszło ci do głowy, że mi na tobie zależy?
Bardzo was proszę, pilnujcie się na scenie. Musicie uważać, gdzie stoicie, bo jak źle staniecie, to kamery was uchwycą pod złym kątem i to będzie wyglądało, jakbyście się całowali na niby. A przecież macie się całować naprawdę. Rozumiemy się, dzieci? Rozumiemy się? Tak? Fantastycznie.
To co, spakowałaś się już?
Nie, wyobraź sobie, że nie. A co?
Mm. Dałam ci tydzień, a tydzień powoli się kończy.
Chyba cię prosiłem. Masz być dla niej miła. Teraz to już jej dom. Zrozumiałaś?
Wiesz, co ci powiem? Esmeralda miała rację.
W czym niby?
Nieważne, odchodzę.
Jesteśmy wspólnikami. Kiedy ty jesteś szczęśliwy, to i ja jestem. I w drugą stronę też.
Jack, jeśli nadal się gniewasz o...
Ja się wcale nie gniewam, po prostu mi przykro.
Ale dlaczego? Przestań.
Słuchaj, jak mi przykro, to mi przykro, okej? Kiedyś mi przejdzie. Mam nadzieję.
Kiedy wchodzisz na scenę, po prostu umieram. Dziewczyno, nie mogę przestać na ciebie patrzeć.
Pozwól.
Nie, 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 przepraszam, nie. Pan jest ochroniarzem w sprawach informatycznych. Może to jednak ja będę się wypowiadał. Pan pozwoli, dobrze?
Dobrze, oczywiście zaraz sprawdzę, kiedy mam wolną chwilę. Proszę oddzwonić za minutkę.
Jestem w wielkim szoku, ale ty miałaś rację. Ta baba ewidentnie coś knuje.
Czy mam jakieś zwidy, czy ty mnie śledzisz?
Violetta, jesteś straszliwie spięta. Spróbuj się rozluźnić. On podchodzi powoli, ty masz być pewna siebie. Namiętności trochę.
Jedziemy, wszyscy gotowi? Zaraz wchodzimy.
Stary, nie masz co się martwić, spoko, nie pocałuję twojej dziewczyny, obiecuję. No chyba, że ona pocałuje mnie.
Słonko, nie przejmuj się tymi chłopakami. Ty jesteś najważniejsza, tak? Zobaczysz, wyjdzie fantastycznie.
Za tę całą transmisję odpowiada taki jeden mały routerek.